Serce bije w rytmie retro.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym zaprezentować Wam mój najnowszy zakup i jest to książka związana z gamingiem, czyli Wielka Księga Nintendo, przewodnik po tym, co najlepsze od Nintendo. Czyli książka opisuje wszystkie konsole Nintendo, zaczynając od NES-a, a kończąc na Switchu. Książkę zakupiłem w RTV Euro AGD za cenę 70 zł. Można ją kupić także w Media Expert. Jest to już druga książka z tej serii, czyli mam także Wielką Księgę Mario, a ta księga jest drugą książką poświęconą konsoli Nintendo. A więc zapraszam do prezentacji oraz przeglądu, co znajduje się w środku. Zapraszam. Wielka Księga Nintendo to druga książka poświęcona marce Nintendo, wydana przez firmę Promise. Jest to książka od twórców Retro Gamera, czyli przewodnik po tym, co najlepsze w Nintendo. Książka wydana jest w twardej oprawie. Okładka prezentuje się naprawdę fajnie. Mamy tu największe ikony marki Nintendo. Wszystko jest naprawdę świetnie wydane. Świetnie to się prezentuje. A więc zobaczmy, co znajduje się w środku. Po otwarciu książki wita nas taki wstępniak oraz kolejne strony to spis treści i w spisie treści mamy parę działów, podzielone wszystko chronologicznie. O każdej konsoli mamy tutaj parę artykułów oraz parę działów. Wszystko wydane jest na śliskim kredowym papierze. Czcionka jest naprawdę fajna i wyraźna. I mamy tutaj oś czasu Nintendo, czyli o powstaniu całej firmy, czyli od lat 1940, później 1970 pierwsza konsola Nintendo i po kolei, po kolei, kończąc aż na Switchu.
Wszystko jest fajnie przedstawione, wyraźnie. Każda jakby opisana rzecz ma swoje zdjęcie oraz fajnie jest przedstawiona. I tutaj mamy kolejny dział, czyli automatowa perfekcja o automacie Donkey Kong. Książka liczy sobie 130 stron i tu pierwszym działem jest dział opisany, czyli NES, konsola NES opisana, przedstawiona, jak doszło do powstania tej konsoli. Wszystko jest fajnie zobrazkowane, jest wiele fajnych zdjęć o konsoli oraz o wszystkich akcesoriach z tym związanych oraz o twórcach tej konsoli. Później mamy następny dział najlepsze gry na NES-a, czyli najlepsze gry, jakie według oczywiście Retrogamera, jest ich 25, jakie możemy zagrać na konsoli NES. Następnie mamy opis konsoli Game Boy. Też fajnie to jest wszystko pokazane w takiej zielonej stylistyce, jak wyświetlany był obraz na konsoli Game Boy. Też fajne zdjęcia gier oraz kartridży. Naprawdę można fajnie, nawet nie czytając, poglądać te wszystkie zdjęcia. Naprawdę świetnie to jest wydane. Kolejnym działem jest dział poświęcony konsoli Super Nintendo. I też mamy, tak samo jak w pierwszym dziale o konsoli NES, opisane jak powstała, najlepsze gry. Naprawdę świetny kolejny dział. Kolejny dział to jest dział poświęcony konsoli Nintendo 64. Naprawdę świetnie to się prezentuje. Świetna treść oraz oczywiście fajne zdjęcia.
Tutaj mamy kolejny dział o Game Boyu Color. Niektóre zdjęcia naprawdę są na całe dwie strony. Świetnie to się prezentuje. Mamy także opisany Game Boya Advance, następną kieszonkolkę od Nintendo. Pokrótce tylko Wam pokażę, co tu jeszcze się fajnego znajduje. Mamy oczywiście też Nintendo GameCube, też opis całej konsoli, najlepszych gier, jak to wyglądało od środka, związane z tym różne akcesoria, jakie były wydawane. Naprawdę fajna kompendium wiedzy o konsolach Nintendo. Mamy także tu 25 najlepszych gier na GameCube'a. Kolejny sprzęt, sprzętowe niebo, czyli Nintendo DS. Mamy tu także, tak jak zwanie, opisane konsole stacjonarne i przenośne. Kolejny dział to sprzętowe niebo, czyli Wii konsola, świetnie sprzedająca się konsola Nintendo. Była to rewolucja na rynku, naprawdę bardzo świetne miała gry oraz samą konsolę. I tu mamy Switcha opisanego, też najlepsze gry. Naprawdę też fajna konsola od Nintendo ostatnia. I tutaj mamy najlepsze z pozostałych, czyli wspominki tylko o konsoli Game and Watch i takie materiały, które nie zmieściły się w całej książce. I na końcu mamy też polecajkę od firmy Promise, czyli jakie książki też możemy kupić, czyli książkę o historii Pokemonów, książkę o Fortnite, Wielka Księga Mario, wydanie drugie także jest teraz, pokazała się, i książka o Formule 1, Jazda o życie, oficjalny przewodnik, czyli firma, która ta Promise zajmuje się wydawaniem oficjalnych i nieoficjalnych poradników oraz książek związanych z gamingiem. I tak właśnie w całej okazałości prezentowałaby się książka Wielka Księga Nintendo. Książka poświęcona wszystkim konsolom Nintendo, czyli zaczynając od konsoli NES, kończąc na Nintendo Switch.
Naprawdę świetna książka, polecam dla każdego fana Nintendo. Znajdziecie tu wiele świetnych artykułów oraz zdjęć, materiałów związanych z tymi konsolami. Naprawdę można bardzo fajnych rzeczy się dowiedzieć, ciekawostek oraz związanych z tym faktów. Naprawdę świetna książka, polecam zakup. Jeśli podobał Ci się filmik, zapraszam do lajkowania, subowania, komentowania. Możesz postawić mi wirtualną kawę, link zostawiam w opisie. Jeszcze raz dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.